Dzień dobry. Dzisiaj będzie o tym, jak myśleć o pieniądzach, żeby je mieć. Powiesz proste. No, niekoniecznie. Bo to, <laughs> że je chcesz mieć, to wydaje ci się oczywiste. Ale czy zrozumiałeś, co za tym stoi, że jednak ich nie masz? Albo nie masz tyle, żeby cię ta ilość cieszyła i satysfakcjonowała. A stoją za tym pewne schematy, z którymi się dzisiaj rozprawimy i wzmocnimy to medytacją. Dzisiejsza medytacja będzie typową lulanką, lulanką bogactwa. Lulanka nastąpi po kilku słowach wyjaśnień, czym są pieniądze i jak je można zachęcić do swobodnego obcowania z nami. A lulanka, jak to lulanka, jest długa, bo to po to, żebyś przez sen nakarmił swoją podświadomość otwartością na przyjęcie dostatku, a wręcz bogactwa. Co do medytacji, to mam tylko jedną prośbę. Pierwsze 5 minut niech będzie świadome, bo podczas tych 5 pierwszych minut wyślesz intencję, a reszta to już się może odbywać przez sen, bo mówię do twojej podświadomości, a ona cały czas jest na nasłuchu. Jeżeli ta forma dzisiejsza pracy nad obfitością i dostatkiem ci nie odpowiada, to sięgnij proszę do poprzednich publikacji, bo już są tu opublikowane medytacje na ten temat, pogaduchy i konstelacje i ćwiczenia, albo poczekaj na następną, bo będą następne. Wszystkiego dobrego, zapraszam na pogaduchę. Absolutna większość ludzi ma niezdrowy stosunek do pieniędzy, co przekłada się w naturalny sposób na ich relacje z pieniędzmi. Jak zmienić swój stosunek do pieniędzy? Jak zmienić swoje myślenie o pieniądzach, aby móc je łatwo i etycznie zarabiać?
Pieniądze to temat bardzo emocjonujący dla większości ludzi w naszej kulturze i budzi skrajne emocje od zawsze. Jedni pragną je mieć, inni zarzekają się, że nic ich pieniądze nie obchodzą. Jeszcze inni krytykują tych, którzy pieniądze mają albo dobrze zarabiają. To wszystko zalicza się do niezdrowych relacji z pieniędzmi i między innymi dlatego ludzie ciągle mają z pieniędzmi problem. Natomiast pieniądze same w sobie nie są ani dobre, ani złe. Są całkowicie neutralne i można z ich pomocą czynić dobro, tak jak można za pomocą każdego innego narzędzia, bo przecież nożem możesz i zabić, ale możesz też ukroić chleb dla dziecka, a na komputerze możesz napisać wspaniałą książkę, ale może on być źródłem hejtu, który zniszczy komuś życie. I właśnie tak samo jest z pieniędzmi. Można je zainwestować we wspaniałe przedsięwzięcia, które będą służyły wielu ludziom, a można je wykorzystać do finansowania jakichś przekrętów. Jak więc widzisz, pieniądze są narzędziem, czymś, co ułatwia nam życie. Są też symbolem i pewną umową społeczną. My, Polacy, umówiliśmy się, że złotówka symbolizuje daną ilość wykonywanej pracy. No i tak jest. Każdy pieniądz to symbol wykonywanej przez kogoś pracy. Zawsze pamiętaj o tym, że pieniądze to czyjaś praca, że jest to energia potrzebna do wyprodukowania danego towaru lub do świadczenia danej usługi i wtedy łatwiej ci będzie je akceptować, a także łatwiej zdobywać, bo zrozumiesz, skąd te pieniądze się biorą. W ten sposób zniknie twoje negatywne nastawienie do pieniędzy. Niektórzy twierdzą, że oni nie potrzebują pieniędzy, że nie dążą do ich zdobycia, bo wydają się im one niemoralne. Te same osoby często przez całe swoje życie chodzą do pracy, której nie lubią, żeby jednak zdobywać pieniądze na podstawowe potrzeby. No i jak się rozejrzysz, to zobaczysz, że takie osoby nigdy do majątku nie dochodzą. Zastanówmy się, skąd to negatywne nastawienie do pieniędzy.
W tym celu najlepiej wyobraź sobie krawcową Krysię, która za uszycie sukienki lekarce Aleksandrze uzyskuje od niej darmową poradę lekarską. Krysia nie wie, jak leczyć, a Aleksandra nie potrafi uszyć sukni. Wszystko więc jest piękne. Wymieniły się, prawda? A co by było, gdyby Aleksandra zapłaciła Krysi, a ta potem zapłaciłaby jej za poradę? Przecież sytuacja jest niemal identyczna. W moim odczuciu nadal jest to coś pięknego, że tak łatwo możemy wymienić się pracą. Natomiast w odczuciu większości osób przy wymianie barterowej nie powstają emocje, a przy płaceniu już te uczucia nie są tak przyjemne. A przecież są one jedynym symbolem, który ułatwia nam wymianę. Wymiana pieniędzy to najsprawiedliwsza rzecz na świecie. Dajesz komuś część swojej pracy w zamian za część jego pracy. Przy takiej wymianie obie strony czują się potraktowane sprawiedliwie, prawda? Inaczej jest, zupełnie inaczej, gdy pomagamy komuś. Dajemy mu swoją pracę, a w zamian nie dostajemy nic. I mówiąc tu nic, nie mam na myśli tylko pieniędzy, ale uznanie, pozytywny komentarz, na przykład like, albo choćby zwykłe dziękuję. Ja znam to uczucie dobrze, często czułam się z tym źle, aż doszłam do rozumu i już nie świadczę pracy za darmo i z góry współczuję tym wykorzystywaczom, do których karma wróci. Ale to jest już zupełnie inny temat. Proszę, rozgraniczmy tu dawanie od pracy, ok? Aby nikt nie czuł się zawiedziony lub poszkodowany, należy z góry określać warunki. O ile prościej jest od razu brać wynagrodzenie w postaci pieniędzy za pracę. Nikt wtedy nie czuje się oszukany. Nikt nie czuje się poszkodowany, więc uważam, że wymiana pieniędzy jest uczciwa i należy to z góry określać. Każdy otrzymuje to, na co zasłuży. Nie kryguj się, gdy masz odpowiedzieć na pytanie, ile się należy. Bądź jednak przygotowany również na to, że oferta może nie zostać przyjęta.
Przedstawienie oferty wymaga pewności tego, że jest ona dobra i wartościowa i że ci się za nią konkretna suma należy. Ja na przykład robiąc i sprzedając medytację mam taką pewność. Mam jednocześnie przekonanie, że są one dobre, bo mam na to liczne dowody, że zmieniły na lepsze życie wielu osób. Zapewne sprzedaż byłaby większa, gdyby nie to, że rzadko opowiadam o konkretnych przypadkach, bo to często intymne i bardzo osobiste sprawy i nie chcę zamącać tych energii i rozmieniać je na drobne gadaniem o tym. To, jak postrzegasz pieniądze, ma bardzo duże znaczenie. Jeżeli w głowie masz przekonanie, że pieniądze są złe, że tylko źli ludzie dążą do bogactwa, to oczywiście nigdy nie zdobędziesz większych pieniędzy. Twój mózg zawsze będzie sabotował twoje dążenie do zarabiania dużych pieniędzy, no bo przecież nie chcesz być złą osobą, więc będziesz unikał posiadania dużych pieniędzy. Jeśli natomiast masz w głowie przekonanie, że pieniądze to wspaniałe, sprawiedliwe narzędzie wymiany, dzięki któremu możesz łatwo akumulować i wykorzystywać energię wielu ludzi, to te pieniądze będzie ci łatwiej zarabiać. Musisz ich pragnąć, aby je zdobywać. Zawsze, gdy czegoś chcesz, najpierw musisz tego zapragnąć i być pogodzony z myślą, że będziesz to miał. Czyli inaczej wysłać intencję. Zacznij więc postrzegać pieniądze jak dobro, jako coś, co sprawiedliwie ci się należy. Tak postrzegając temat, łatwiej będzie ci zdobywać pieniądze, oszczędzać je i wykorzystywać do własnych celów. Nie oszukuj sam siebie, że ich nie potrzebujesz, albo że wszystko ci jedno, czy one są, czy ich nie ma. Jeżeli posiadasz pieniądze, to możesz płacić rachunki, zamiast mieć za złe, że ktoś je za swoją pracę wystawił. To znaczy też, że masz gdzie spać, skoro dostajesz rachunki, bo płacisz za mieszkanie, masz w co się ubrać, masz jak dbać o swoje dzieci. Dlatego każdy ich potrzebuje, bo one symbolizują przetrwanie i nie ma w tym nic złego. Mając pieniądze, dążysz do bezpieczeństwa. I nie wierz, proszę, tym, co się wymądrzają, że ich nie potrzebują. Takie osoby najbardziej potrzebują tych pieniędzy, a ich nienawiść do osób, które pieniądze mają, bierze się właśnie z tych niezaspokojonych potrzeb.
Przecież to fajnie jest lubić pieniądze i cieszyć się z ich wydawania. Ja na przykład lubię myśleć, płacąc na przykład rachunek w lokalu, że kelner lub właściciel dzięki temu będą mogli u mnie zamówić spersonalizowaną medytację i w ten sposób zmieniam trochę swoje życie na lepsze. No i czy w takiej wymianie jest coś złego? Ja uważam, że wręcz przeciwnie. I z tą myślą cię zostawiam nadchodzącej medytacji. A ty teraz możesz mi zapłacić łapką w górę, subskrypcją, wystawiając komentarz, stawiając kawę. Ja tu i w ten sposób, w postaci takiej waluty, chętnie od ciebie przyjmę zapłatę za moje publikacje. Kto bowiem daje, to też dostaje. A tych, którzy nie chcą kupować najnowszej medytacji Lulanki, która jest tu pod tą publikacją, Lulanka Bogactwa to jest, zapraszam na darmową Lulankę Bogactwa, która opublikowana została tu na naszym kanale Emporio Life i nosi hashtag 118 i 119. Ona również, ta darmowa, utrwala pozytywny stosunek do obfitości i bogactwa i uważam, że jest piękna. Ta dzisiejsza natomiast, ta do kupienia, jest zupełnie inna. Zawiera kilka nowych technik, tak opracowanych, by były skuteczne, a jednocześnie pozwalały na głęboki relaks, w którym nasza podświadomość zaprogramuje się na obfitość i bogactwo. Obie spełniają swoje zadanie. Jeżeli masz wątpliwości, jak prawidłowo konstruować i wysyłać intencje, bo to będzie potrzebne do tej medytacji, którą można kupić, to odsyłam Cię do publikacji o intencjach, których jest dużo na naszym kanale. Skorzystaj choćby z tej o hashtagu 223 lub 225. Ale w tej dzisiejszej nowej, którą możesz kupić pod publikacją, pamiętaj, by zachować czujność w pierwszych 5 minutach, aż wyślesz intencję, a potem możesz smacznie spać, bo mówię w dalszym ciągu tej medytacji do Twojej podświadomości i pozytywne, służące bogactwu sugestie zapiszą się w niej. Intencja, którą wyślesz, dobrze, żeby dotyczyła konkretnych pieniędzy, konkretnego pożądanego stanu posiadania lub bogactwa.
Kupując medytację, pobierasz razem z nią darmową instrukcję, jak budować i wysyłać intencje. Zachęcam do medytacji związanych z obfitością i bogactwem, nieważne do których. Jest ich tu na naszym kanale do darmowego odsłuchiwania sporo. Tak samo do kupienia jest już kilka. W ich trakcie podświadomość pracuje na waszą korzyść. I jest to bardzo ważne, że ta podświadomość właśnie robi, bo ona pomija wasz umysł, ego, który czasami sabotuje drogę do bogactwa. Teraz zapraszam albo do darmowych medytacji, albo do zakupu pod publikacją. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo, że jesteś z nami. A jeżeli podobają się treści, które tutaj publikujemy, to bardzo proszę, zasubskrybuj ten kanał. To jest bardzo istotne, bo powoduje, że jesteśmy lepiej dostrzegani. Subskrypcja, komentarz pod filmem, kciuk w górę. To jest to, co widz może dla nas, twórców YouTube'owych, tu zrobić, wyrażając w ten sposób swoją wdzięczność i podbijając oglądalność. Dziękuję serdecznie. Serdecznie dziękuję i zapraszam też do zapoznawania się z wszystkimi opisami i linkami, które pod naszymi publikacjami są do odnalezienia. Z góry też dziękuję za wszystkie wirtualne kawy, które nam stawiacie. Bardzo je sobie cenimy, bo to świadczy o docenieniu naszej pracy. Zaglądajcie też proszę do zakładki posty. Fajnie, że tu jesteście. Dziękuję.